Kilka lat temu czytałem w internecie artykuł o tym, że wydalono policjantkę ze służby za to, że odkryto, iż kiedyś nadawała na szołapie. Uznano jej zachowanie za moralnie wątpliwe i musiała zakończyć pracę. Były takie artykuły na sto procent, a aktualnie internet jest pusty. To tylko potwierdza zdanie innych, że Google przestało być już wyszukiwarką, a stało się politycznym narzędziem do kreowania naszego sposobu myślenia. No to teraz przedstawiam Wam Lindę Marcelę Mercado Garcia, czyli ekwadorską policjantkę z niemalże OnlyFansem w tle. Media społecznościowe tej policjantki kipią seksem, świadomie wykorzystuje swój zawód do zwiększania zasięgów, bo do niedawna miała nawet wyraz policja w nazwie konta. Pokazuję Wam to, by zwrócić uwagę na różnice kulturowe. Coś, co nigdy nie przeszłoby u nas, nie dziwi w innych krajach. Wspólna fotka z innymi policjantami, a potem zalotnie wystawiany język do kamery. A hitem jest to, że policjantka nagrywa swoje sensualne filmiki, nawet będąc w pracy, bo mundur wisi w tle. Nie krytykuję, nie zazdroszczę, po prostu pokazuję, bo to moje odkrycie i uznałem je za ciekawe.